Witam na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj będzie taki troszkę zbiorczy film o bardzo fajnych książkach idealnych na wakacje od wydawnictwa Harper Collins dla dzieci w każdym wieku. Mam tutaj przed sobą 4 książki. Każda z tych książek jest z serii, które znamy i które oczywiście uwielbiamy. I może zaczniemy od tej najmniejszej książki z samej góry. Jest to książka z serii Czytam sobie trzeci poziom. Wakacje w Waszyngtonie, więc temat jest też bardzo wakacyjny. I jest to seria, myślę, że znacie ją doskonale i nie muszę za bardzo o niej opowiadać. 3 poziomy, idealna książka, która wspiera naukę czytania u dzieci w wieku 5-7 lat. Jest to książka, gdzie jest duża czcionka, bardzo duża czcionka, są duże odstępy pomiędzy wersami. Nie ma tutaj za dużo ilustracji, one są w klimacie książkowym, no ale jest to już właśnie książka dla dzieci, które pierwszy, drugi poziom mają opanowany. Mamy tutaj dość dużo tekstu. Waszyngton, Ameryka, Lincoln, więc poznamy tutaj co nieco historii również. Bardzo fajna książeczka. Na końcu jest dyplom, jak to bywa w tych książkach. Czytam sobie i są naklejki, również w klimacie amerykańskim, więc bardzo fajnie. Jest też miejsce na notowanie sobie. Lubię, moja ulubiona zabawa, najfajniej jest kiedy. I jest słowniczek trudniejszych wyrazów. One były zaznaczone w tekście gwiazdką. Można w każdej chwili sięgnąć do tego słowniczka i sprawdzić wyrazy. Następna książka z tej serii, również bardzo wakacyjne klimaty. Pozostajemy w letnich klimatach. Basia i Biwak. Serię o Basi na pewno również doskonale znacie, jeżeli nas oglądacie. Tutaj Basia wraz z rodzinką wybiorą się na biwak do lasu nad jezioro. Nie na kemping, tylko do kolegi taty Basi, do lasu nad jezioro. No i oczywiście sama już droga będzie z przygodami, ponieważ zapomną namiotu. I dalej również przygody ich nie omijają. Przyjdzie im spędzić pierwszą noc w samochodzie, stawić czoło ulewie. No ale ostatecznie oczywiście na biwaku będzie super, będzie się im podobało i będą mieli chęć na kolejne takie wakacyjne wojaże. Bardzo letnia, wakacyjna książka, historia. Tutaj Basia w stroju kąpielowym z okularami odpoczywa sobie, więc mimo przygód i mimo problemów oczywiście bardzo miło spędzają Czas. Książeczka numer 3 to książka również z serii, którą jestem pewna, że doskonale znacie. Bajki 5 minut przed snem. Są to niedługie historyjki. Akurat mi się otworzyło na zimowej przygodzie z zaspą. My niektóre z tych historyjek znamy z telewizyjnej wersji Tomka i Przyjaciół. Właśnie również tą z zaspą, jak Tomek nie chciał ubrać pługa, no i przez to miał problemy. Zostawił ten pług gdzieś tam z boku i miał przez to później problemy, jak już się zakopał w śniegu. Ale są tutaj nie tylko zimowe klimaty oczywiście. Myślę, że część z tych historii będziecie znali z telewizji, ale część była dla nas całkowicie nowa, więc dla wszystkich fanów Tomka i Przyjaciół bardzo polecamy książeczki Harper Collins o przygodach tych bohaterów, bo są naprawdę fajne, pięknie wydane, kolorowe ilustracje. No, czego chcieć więcej? Myślę, że dzieciaki, które lubią Tomka i Przyjaciół, będą lubiły również książeczki, w których występują ci bohaterowie. I książka numer 4, zdecydowanie największa z tych wszystkich, które tutaj mam. Jest to książka dla starszych. Myślę, że również dla dorosłych. Dorośli również z pewnością bardzo się nią zachwycą. Jest to prawdziwa encyklopedia, jak sama nazwa wskazuje, superbohaterów, arcyłotrów, technologii i pojazdów Marvel. No po prostu skarbnica tematów marvelowskich, przepięknie wydana. To będzie fantastyczny prezent dla każdego, kto lubi uniwersum Marvela. Cudowna książka, naprawdę przecudowna książka. Bardzo dużo informacji. Spójrzcie, jaką malutką czcionką tutaj na niektórych stronach zostało to napisane. Tu jest właściwie większość stron, gdzie jest taka drobniutka ta czcionka. Jest tu naprawdę ogromna ilość tekstu. Bardzo dużo do czytania. Informacje, ciekawostki, wszystko, dosłownie wszystko, co trzeba wiedzieć o bohaterach, o pojazdach, o tych złoczyńcach, o wszystkim tym, co się dzieje, co występuje w filmach Marvela, Czarna Wdowa, Daredevil, Scarlet Witch. Kapitan wstępuje do Avengers. Naprawdę mnóstwo informacji i ciekawostek w przepięknym wydaniu. W wydaniu, można powiedzieć, kolekcjonerskim dla prawdziwych fanów Marvela.
Cztery nowości z wydawnictwa Harper Collins. Więcej o nich będzie na blogu. Zapraszam tam bardzo gorąco. W opisie filmu jest link do bloga. A z okazji rozpoczęcia wakacji na stronie wydawnictwa Egmont, gdzie książeczki można kupić, jest rabat. 35% rabatu na książki. Zapraszam tam bardzo gorąco. W opisie do filmu będzie link i na blogu również jest link, więc zaglądajcie do opisu i na blog. A ja dziękuję już za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.